O dwie fabrycznie nowe karetki wzbogacił się tabor zespołów ratownictwa medycznego Staszowskiego Szpitala. We wtorek ambulanse wartości około 900 tysięcy złotych każdy zostały uroczyście przekazane. W tej uroczystej ceremonii wzięli udział znamienici goście.
Najważniejsze, że taka inicjatywa powstała, żeby zamienić te karetki, żeby dać nowe, kupić nowe karetki, niech służą dla ratowania zdrowia. I to jest bardzo ważna rzecz, bardzo ważny krok, bo każda minuta jest ważna, jak coś się dzieje.
Koszt zakupu ambulansów wyniósł prawie 1 850 000 złotych. Szpital w Staszowie otrzymał na ten cel dofinansowanie w kwocie 1 200 000 z Ministerstwa Zdrowia. Gminy powiatu staszowskiego przekazały łącznie 115 tysięcy złotych, a starostwo powiatowe 100 tysięcy. Pozostałą sumę dołożył szpital.
Bardzo się cieszymy, że taka wspólna akcja powoduje to, że będziemy mieli bezpieczniejszych mieszkańców i oby te karetki służyły tylko do transportu, a nie do nagłych wyjazdów, ale wiemy, że życie jest życiem i pewnie one też się będą zdarzać, więc chcemy jak zapewnić naszym mieszkańcom jak największe bezpieczeństwo, jak najlepszy transport medyczny, tak żeby mogli czuć się bezpiecznie w powiecie staszowskim, w regionie świętokrzyskim.
Jako starostwo żeśmy pomogli i poszczególne gminy się dołączyły do tego, wspólnie jakoś tam cząsteczkę, cegiełkę dołożyliśmy do finansów Ministerstwa Zdrowia.
Samorząd Rytwian, gminy Rytwiany partycypował w kosztach zarówno przy zakupie ambulansów, jak i również niedawnego zakupu samochodów policyjnych do Policji Powiatowej w Staszowie. Czujemy się zobowiązani, ponieważ zarówno Komenda Policji w Staszowie, jak i również szpital są to jednostki powiatowe, które dbają o nasze codzienne bezpieczeństwo, więc no nie mogło być inaczej.
Nowe karetki zastąpią te mocno już wyeksploatowane, wyprodukowane w 2017 roku, z których każda ma ponad kilkaset tysięcy kilometrów przebiegu. Wymiana taboru była jak najbardziej uzasadniona i konieczna.
Obsługujemy tutaj praktycznie cały powiat staszowski i ten tabor, który posiadamy, no jest już bardzo wyeksploatowany. To są samochody z przebiegiem ponad 400 tysięcy kilometrów, więc to była najwyższa pora tak naprawdę na nowy sprzęt, który minimalizuje możliwość awarii, a przez to zapewnia ciągłość działania zespołów ratownictwa medycznego.
Ambulanse w porównaniu do tych poprzednich są doposażone w nowy sprzęt.
Mamy automatyczne nosze. Już nie musimy dźwigać pacjentów, prawda? Tylko automatycznie już, tak, to zwiększony dźwig.
Zwiększony udźwig, który do 300 kg, także
Mamy odpowiednie krzesełko do wynoszenia pacjentów z czwartego piętra, schodołazy inaczej.
schodołazy na czwartym piętrze, czy
No, wyposażona jest bardzo dobrze, także myślę, że będzie służyć dla nas i dla pacjentów w ogóle wszystkich.
Prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu nowe nabytki szpitala w Staszowie będą dysponowane do wyjazdów.
Jedna trafi do stacji tutaj staszowskiej z uwagi na to, że tak naprawdę posiadamy dwie lokalizacje. Dwie karetki mamy zlokalizowane w Staszowie, jedną karetkę mam zlokalizowaną w Połańcu, więc jedna pojedzie do Połańca, druga tutaj do Staszowa w lokalizacji na ulicy Wschodniej.
Dotychczasowe wyjazdowe karetki nie trafią na złom.
One będą służyć dalej szpitalowi, jeśli chodzi o transporty medyczne i stać tak naprawdę w zabezpieczeniu, gdyby cokolwiek się stało z tymi podstawowymi karetkami.
Ze Staszowa dla STV Info Jerzy Strzyż.